Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, a to jest The Eternal Cylinder. I ja znowu marznę, bo musiałem zmienić typ swojego ciała na ten... Chociaż czekaj, nie marznę. Nie wygląda na to, żebym marznął. Musiałem zmienić typ swojego ciała na to, żeby móc przetrawiać te elementy, ale patrzę, że faktycznie mam futerko, więc e, okej. To stra- straciłem latanie. Mm, nie szkodzi w takim razie. E, myślę, że tutaj w tej strefie ogółem to wszystko zrobiliśmy. Mapy niestety nie mam, więc nie mogę w stu procentach sprawdzić. Mógłbym postarać się odnaleźć nowe trebamy, jakieś gniazda, jajka. Tutaj mam jakiegoś jegomościa, który by chciał trzy roślinki. I w sumie to czemu nie, jeżeli bym spotkał te roślinki. One zdaje się są przy wodzie. Tutaj mamy kolejne nowe stworzenia. A... Dobra, będziemy w takim razie powoli kontynuowali tą naszą podróż przez rozdział drugi, tylko chciałbym odnaleźć te roślinki i faktycznie go uwolnić, bo może się przydać dodatkowy trebam, który pozwoli nam na przechowywanie większej ilości rzeczy. Ojej, kamyczki, jak miło. E, trochę w brzuchu mu, mojemu trebamowi burczy teraz. Mm, się nie dziwię. Jest e, zimno. E, człowiek robi się głodny. Taki ciepły posiłek zimowym popołudniem to jest to, czego potrzeba. Wierzę, że trebamom również. Mm, dobra, tego więcej na razie nie będę zbierał. Ja bym chciał znaleźć właśnie zamrożoną taflę wody, czy coś takiego, co by miało... Mm, to jest chyba jadalne. A, się nie przekonam, bo w tym momencie nie mam wolnego miejsca. Tak, to jest jadalne. Więc e, mogę to zjeść na razie. E, tam się nie przedostanę. E, tu jest futrzasta, futrzasta gęba z zębami. Wcześniej spotykaliśmy takie niefutrzaste. O, dobra, znalazłem to, czego chciał tamten jegomość. Tylko problem w tym jest taki, że ja nie mam jak tego podnieść w obecnej chwili. Muszę zaczekać, aż trochę więcej rzeczy będzie strawione. W sensie kamieni i kryształów. Mm. Dobra, zaraz będzie git.
O, właśnie. I w ten sposób on tam chciał chyba trzy, prawda? Yy, także będziemy mieli już dodatkowego trebama. Z powrotem rozwijamy te nasze stado. I myślę, że już z tym trebamem wyruszymy w dalszą podróż. Dam mu też możliwość latania, by, by mieć różne umiejętności dostępne mniej więcej pod ręką. Mm, te ptaszki tutaj na nas polują. Gdzie on był? Dobra, jasne, gdzie on był? Tam był. Dobra. No i cudownie. Eee, ho, ho, ho. Inwentarz. To przełożymy i ty to zjedz. I przydałoby się, żebyś ty miał też futerko. No właśnie, to, to fajnie działa, że te futerko... Wystarczy, że główny trebam ma futerko i pozostałe trebamy automatycznie też te futerko dostają, więc nie musimy się martwić o to, że któryś nam z tych dodatkowych trebamów zmarznie. Ale musimy się martwić o drapieżniki, które tutaj latają mm, i które biegają. Dobra, a w takim razie myślę, że lecimy tutaj. Jezu, odsuń się ode mnie, gościu. Nie! Puszczaj, puszczaj! To za... Gdzie to ma pysk w ogóle? Uuu. Jakieś nowe śmieszne rzeczy. Kolejne kryształy do przetrawienia, tylko chyba mu trzeba je jakoś rozbić. Mm. Albo i nie trzeba rozbijać, tylko trzeba je... Tylko potrzebują więcej czasu. Dobra, ja się odsuwam od was, bo mam już was dosyć. E, to, czego bym chciał, to więcej jadalnych grzybów, bo ja tu naprawdę szybko ten głód wytracam. I to jest przerażające. Mm, choć fakt faktem, w tym zimowym klimacie mówimy o faktycznej walce o przetrwanie, a nie tak jak do tej pory po prostu uciekaniu przed drapieżnikami. Mm.
Dobra. Tutaj już nie ma zatrzymywania się. Lecimy do kolejne, do kolejnej wieży. E, podoba mi się też to, że tutaj mamy różne klimaty. W sensie teraz będą się tak przewijały te chłodniejsze strefy i te cieplejsze strefy. Aczkolwiek właśnie głównie będziemy pozostawać w tych chłodniejszych, z tego co kojarzę. I będziemy uczyć się oczywiście kolejnych tajemnic świata Trebamów. A... Dobra, ja chcę dolecieć tutaj. I tutaj już widzę kolejnego sługusa Wielkiego Wała. Dobra, stajemy przy wieży. Trzeba coś zjeść. Kryształy się trawią. I zobaczmy, jak on tam wygląda. Czy, czy mogę wyjrzeć w ogóle z tej wieży bez wychodzenia z niej? Tak, mogę. I to jest kolejny sługus właśnie Wielkiego Wała, który będzie małą przeszkodą nam tutaj na drodze. Dobra, wał się zatrzymał. Czemu on tak na czerwono świeci, tak złowieszczo aż. Eee... I tutaj mamy tą strefę cieplejszą. Myślę, że też będziemy mieli trochę więcej pożywienia w takim razie. Więc będzie to dobry moment, by uzupełnić te zapasy. Ciup. Oraz się po prostu najeść już na przyszłość. Mm. Dobra, dziesięć. O, prawie pełny ten pasek głodu. Więc myślę, że to już jest kwestia po prostu do rzucenia sobie paru roślinek do diety i będzie git. Ok. Pasek głodu jest w sumie pełen. Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Myślę, że już mogę potwierdzić, że na sto procent jest pełen. Eee, zobaczmy, o co chodzi z tym typem tutaj. Ja też jeszcze i tak pozbieram trochę więcej.
This time, the Trebhum knew what they were feeling. Here was another servant of the cylinder. But what shape would this creature's evil take?
Hmm.
It did not seem interested in the Trebhum. The servant of the cylinder had released a swarm. Small parasites had come from within it and attached themselves to the creatures in this area.
A!
It was somehow using them to corrupt the tower, to turn its protective force into a trap.
All Trebhum hate parasites by nature, and they hated these even more. They would have to remove them.
Dobra, a...
But how?
Nie. Jak to umarł? Jak to umarł? On miał moje... On mnie ledwo dotknął. Serio? On mnie ledwo dotknął. Okej. Dobra, przynajmniej zapamiętało, że mam w miarę pełny pasek głodu. E, I ten ma jakiś tam zapas jedzenia, okej. Więc możemy się ruszyć... Możemy ruszyć po prostu ponownie w stronę tego dziwoląga, żeby rozrzucił te swoje pasożyty.
This time, the Trebhum knew what they were feeling.
Czy ja mogę w czasie cutscenki?
Here was another servant of the cylinder.
Mogę.
But what shape would this creature's evil take? It did not seem interested in the Trebhum.
Hmm.
The servant of the cylinder had released a swarm. Small parasites had come from within it and attached themselves to the creatures of this area.
Czy będę w stanie z tej odległości?
It was somehow using them to corrupt the tower, to turn its protective force into a trap.
O tak. O tak.
All Trebhum hate parasites by nature, and they hated these even more.
Dobra. Spadła. Czy, czy tam latający ma pasożyta?
They would have to remove them.
Jak ja go mam niby dopaść?
But how?
No kurwa. Latający ma pasożyta. Dobra. Jedyny sposób, jaki się orientuję, to pozwolić mu wylądować. Tylko nie na głowie, co? Dobra. Eee... Te chyba nie były wrogo nastawione. W sensie to możliwe, że są wrogo nastawione, bo mają pasożyta. Aczkolwiek z tego, co kojarzę, będę mógł podejść troszkę bliżej. Okej, i jeszcze ty zostałeś, misiaczku, no chodź. U, rozpadł się. Lecimy do niego. Ja chcę zobaczyć, co on tutaj sobie zostawił. Eee... On ogółem dziwnie wygląda. Mógł zostawić sobie, sobie jakieś dropy, jakieś fajne mutacje czy coś. Albo jakieś minerały nawet. Ja bym skorzystał.
Te maszyny są przerażające. Ogólnie cały ten świat jest przerażający. E, te wszystkie abstrakcyjne kształty i formy, ale te maszyny to już szczególnie, szczególne okropieństwo. To zostaje się zastanowić, co za chory umysł tworzył. W sumie chyba takie było założenie tych maszyn, że, żeby budziły taką wewnętrzną grozę, e, żeby kazały się zastanowić, kto je chciał stworzyć. A dopiero potem, czemu w ogóle ktoś wpadł na taki chory pomysł. Eee, ja szukam tych niebies niebieskich kule, zielonych kuleczek przy drzewkach, bo one pozwolą mi uzupełnić ten pasek mm, pragnienia, tak to nazwijmy, dostępnej wody. Eee, myślę, że to jest bardziej poprawne w tym przypadku, bo my tym przede wszystkim strzelamy, choć fakt, fakt faktem e, to również jakby odpowiada za to nasze pragnienie, jeżeli po prostu sobie gdzieś tam biegamy, buszujemy po tych krzaczkach między tymi stworkami, no to również tę wodę wytracamy. Mm. Więc e, to będzie takie łączenie naszej pompki strzelającej oraz właśnie paska pragnienia. Okej. I myślę, że na razie ty masz filtr, ty masz filtr. Nie wiem, czy chcę trąbkę. Nie. Ostatnio to, to za bardzo tej trąbki i tak nie używałem. Jeżeli dobrze pamiętam, to to można przeskoczyć, turlając się w sensie, jeżeli mamy odpowiednią prędkość. Nie chciałem wpadać do wody. Dobra. I kolejna wieża jest tam. Czy ja tutaj cokolwiek widzę? Nie, nic nie widzę. Powinna mi się chociaż odsłaniać ta strefa, którą zobaczyłem. Ale dobra. W sensie, no, odkryłem, jakby zapamiętałem te kształty, to powinno być gdzieś tam zapisane też na mapie. Ale jeżeli nie, to nie. Jakby nie spodziewam się, że dużo pominęliśmy. Obstawiam, że jakieś gniazdo, jakieś jajko, coś takiego mogłoby zostać pominięte, aczkolwiek w obecnej chwili nie traktuję tego jako mój priorytet. Eee, myślę, że moim priorytetem, jakby już samą ilość rabamów mam dość sporą, więc wystarczy się tylko poprzywracać. Także samym priorytetem będzie dla mnie tutaj przedostanie się dalej niż e, odsuń się ode mnie. Leć sobie do tego cylindra i tam zostań. Zgniecie? Czy on przyleci na dół?
Mm. Nie jestem pewien, co to jest, ale okej. Miałem nadzieję, że go rozgniecie, a nie go po prostu popchnie w tym samym kierunku, w którym ja zmierzam. Znowu mamy te dziwne strusie. Nie. Czemu? Wow. Dobrze, że te kamienie mo- nie mogą mnie zabić. Mm. Dobra, e, czy ty też masz pełne? No, no to trudno. Na razie to tak zostawmy, jak mam te rzeczy. Mm. Jeżeli się nie mylę, wieża jest tam i tutaj trzeba będzie tą doliną przejść. Eee, otoczony przez skały, goniony przez cylinder i unikający piorunów. Brzmi jak plan. No właśnie, tu będzie wieża. I chyba musimy trochę spowolnić, bo widzę, że te pioruny są już zbyt blisko nas. Mm. Wał się toczy. Dobra, spokojnym krokiem. Maszerujemy bardzo stabilnie. Ciągle do przodu. Dobra, trzydzieści sekund przerwy, żeby cylinder mógł sobie tutaj się przetoczyć kawałek dalej. Zastanawia mnie to, że te inne zwierzęta jakby nie próbują uciekać przed cylindrem. Odpierdol się! Będzie mi tu moje trybamy bił. Eee, niby nie próbują uciekać przed cylindrem, ale ciągle mnie gonią. Ja wiem, że to nie jest możliwe, ale ja chcę się schować przed tym gnojem. Mm. Jezu, czy oni serio nie mogą się tutaj ode mnie odstosunkować? Dobra, chyba się odstosunkowali. Dobra. E, jestem względnie bezpieczny w tym miejscu. Tak mi się wydaje. Nie, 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 nie. Odsuń się ode mnie. Ah. To jest bardziej stresujące niż pierwszy raz, jak mi się... Jak mnie cylinder właśnie tak chuja zrobił i rozwalił wieżę.
Bo teraz nie unikam cylindra, tylko wszystkiego dookoła. Dobra. Wieża już jest w zasięgu. Ja się chowam tutaj. I tyle. Koniec dyskusji. Oh. Stop. Ja nim się wasze ruszać. Gnoju jeden. Oh. A my witamy w kolejnej strefie, która jest z jakiegoś powodu czerwona. Dobra, tam widzę świątynię. Czy widzimy coś jeszcze? Chyba nie. E, więc myślę, że do samej świątyni zejdziemy już w następnym odcinku. Aczkolwiek pobuszujemy tutaj dookoła. Spróbujemy odnaleźć jakieś inne warte uwagi rzeczy. Eee, ja dalej trawię te kryształy, które są, no cóż, trudne do strawienia. Bardzo twarde kamienie mi się trafiły. Eee, próbuję wypatrzeć na przykład jakąś jaskinię czy coś. Mm, bo te otwory do jaskiń zazwyczaj były dość widoczne. Miały taki niebieski poblask, ale tutaj właśnie tego niebieskiego poblasku po pierwsze nie widzę, a po drugie wszystko jest niebieskie, więc może być nawet nie kwestia tego, że go nie widzę, to znaczy no kwestia tego, że go nie widzę, bo jest, bo po prostu zlewa się z tłem. Hmm. Ale nie, wydaje mi się, że chyba jaskinia będzie jedynym tutaj takim większym punktem e, zainteresowania, który możemy mieć. Aczkolwiek tutaj widzę możliwość zdobycia nowego trebama i jednak jest e, jaskinia. No to wchodzę. E, ja sobie tu pobuszuję. Zobaczymy, co tu znajdziemy. Bioluminescencja. Mm, nie wiem, czy chcę. W sensie, w razie czego ja wam podbiję jasność, ja osobiście wszystko widzę, więc bioluminescencji nie potrzebuję aż tak bardzo. Dobra, co ty chcesz? Mogę ci dać. Na tyle się zgadzam. Myślę, że uczciwe warunki. Eee, u, u, u. Mm.
Dobra, trzeba będzie tu wrócić po moje rzeczy. Ja na razie chcę przetrawić kamyczki. E, a nie, czekaj, wiesz co? Ty, ty możesz mi to wchłonąć. Ty tutaj nie masz rzeczy. E, ona tu. Mm, i okej. Ty będziesz trawił kamyczki. W tym czasie zobaczymy, co jest z tej strony. No tam jest u góry wejście. Tutaj jest mini parkour. Jest skrzynka z nagrodami. Dobra, to jest życie, jeżeli dobrze pamiętam. Niebieski to jest pragnienie. A to będzie pożywienie. Ja to pożywienie na razie odłożę dla któregoś tutaj. Niech ten go ma. Tamten cały czas to je. Wszystko. Po co ja mu dałem dwadzieścia grzybów, skoro on połowę sam wpierdzielił. Się nie podzielił nawet. Um, czy z tej strony coś mamy? Nie. Okej. No trudno. Miałem nadzieję, że będę miał tutaj trochę więcej tych e, elementów do zebrania. W sensie jakieś kamienie, kryształy czy coś ten deseń. Aczkolwiek, no niestety nie. Hmm. E, dwanaście kryształów. E, zobaczymy, co z tego będzie. dwanaście, no na jakieś ulepszenie mi pewnie starczy. Aczkolwiek tutaj chyba nie będę, to nie jest ta świątynia, w której mogę ulepszać swoje trebamy. E, tutaj będziemy mieli raczej jakąś historię przedstawioną. Mm, a co ty chcesz? Mm, sześć futerków i dwa kryształy. E, futerka mogę znaleźć. Raz, dwa, trzy, cztery. Brakuje mi jeszcze dwóch. Hmm. Tutaj widzę. Pięć, sześć, dobra. I jego też sobie przygarnę. Eee, taki zapas mały trebamów może się przydać.
Stop. I ty masz trzecie oko na start. Okej. Okay. Nie używałem tego trzeciego, ja w sumie tu mam, na tym mam trzecie oko. Nie używałem tego trzeciego oka za dużo w czasie tej rozgrywki, aczkolwiek no się przydaje, zwłaszcza jak trzeba będzie czegoś konkretnego szukać. Dobra, ty na razie masz to, ty masz to, ty masz to. Ty trzymaj grzyby, ty trzymaj wodę, ty trzymaj ulepszenia. I tak się to podzielicie. Natomiast, tak jak mówiłem, do samej świątyni Jezu, ten migoczący śnieg sprawił, że miałem wrażenie, że tutaj są kryształki do zebrania. Do samej świątyni wejdziemy już w następnym odcinku, tak czy siak. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niedługo. Na razie.